Witam serdecznie. Dzisiaj tak chciałem Wam pokazać taki filmik, ciekawostkę. Tutaj mamy yy, płytkę ze stroikami i z sensorami dotykowymi od Radmora pięćdziesiąt jeden zero zero. Yy, została wyciągnięta, ponieważ yy, nie jestem w stanie ruszyć tymi stroikami. Nie chcę nic zerwać tych gwincików tam delikatnych. No tak trzeba się dobrze przyłożyć. O tym nie odwrócę w ogóle. Tu któryś chodził. Ten chodzi, ale tempo. I tak, widzę, że ktoś tu już delikatnie yy, zmienia potencjometry. Bo, pół potencjometry, kondensatorki. Tu mamy niszikony wsadzone. Tutaj też niszikon. No ale to nie, nie o to chodzi. Oczywiście płytka będzie umyta, bo widać, że jest taka troszeczkę mm, przykurzona, ale to normalne przecież, prawda? Sprzęt pochodzi z siedemdziesiątego ósmego roku. I tak, tu są już jeszcze, mm, nie ma tych przykrywek plastikowych, tylko są papierowe. Nie wiem, czy to ten klej tu się dostał do tych, do tego potencjometru. Znaczy tu już psiknąłem troszkę, nie, no nie bałem się, no bałem się, ale psiknąłem kontakt P R i powiem Wam szczerze, że kilka razy przejechałem tam i z powrotem i zaczyna coraz lepiej to chodzić wszystko. Już na znanym portalu zamówiłem te plastikowe takie przykrywki. Tylko teraz jakby ktoś wiedział albo ktoś robił coś takiego już, yy, czym to rozruszać, co tam psiknąć do środka. Nie chcę ja żadnej jakiejś tam agresywnej, rozpuszczalnikowej chemii walić. No tu niby ten kontakt pomógł i to tak, nie wiem, czy to będzie widać. Tam w środku jest cyrk, ale zaczyna to wszystko hulać. To, to nie jest brud, tylko to jest pozostałość. Zaraz wam pokażę. To było tak, o. To jest pozostałość po tym kleju. Widzicie, to jest oderwane tutaj. I to jest pozostałość po tym kleju. To będzie też usunięte. To o wszystko. No. Tak jak mówię, już zamówiłem te plastikowe takie przykryweczki, bo w innych Radmorach dwóch pozostałych, znaczy w dwóch, w pięćdziesiąt jeden zero dwa mam te przykrywki, są plastikowe. I wydaje mi się, że te wodziki tutaj, że też mam chyba troszkę inaczej wyglądają.
Tak mi się wydaje. Po prostu po kupnie tego Radmora yy, nie mogłem ustawić praktycznie, nie wiem, na którejś tutaj odbierała jakaś stacja, bo jest przestrojony na nowe pasmo. Wydawało mi się, że kręcę, że ten, że te stroiki po prostu działają, a to kręciłem samymi yy, tymi pokrętłami, yy, tymi yy, gałeczkami, a te potencjometry stoją w miejscu. Po pro-, o, ten już, ach, rozruszał się. O, cyrk. Ten, ten stoi tempo. Ten stoi. Ten stoi. Ten chodzi delikatnie, znaczy delikatnie mocno. Ten też zaczyna. Ten stoi, nie ruszę go. Ten stoi. No i ten miglanc. O, coraz lepiej. Będę się... O, no już jest dobrze, powiem wam. Nie wiem, czy coś tam psiknąć innego. No dałem tylko kontakt P R, niby do potencjometrów. To też jest jakiś tam potencjometr suwak, tylko że nie obrotowy, tylko suwakowy. No i zobaczymy. Tak widzicie, płytka jest siedemdziesiąty ósmy czerwiec. Oczywiście to wszystko będzie trzeba ładnie umyć. Nie chcę tego skrobać. Bo tu widać syf, tylko tu przeczyściłem delikatnie. To ładnie wszystko wykąpiemy w izopropanolu. Później zabezpieczymy te płytki, bo tu już gdzieniegdzie pojawia się, yy, gdzieś tu było widać, pojawia się biały nalot i trzeba będzie to załatwić. Płytka w stanie dobrym, żadnych uszkodzeń, widzę ścieżki jako takie. Tylko te potencjometry trzeba będzie to wszystko ruszyć. Dobrze, że można dokupić te pokryweczki plastikowe. No wiadomo, się już wtedy żaden kurz, żaden syf się tam nie dostanie. Chociaż te, wydaje mi się, że te papierki są szczelne. O, nawet ciężko podważyć, ale no, coraz lepiej to idzie. Tam widzicie, jakiś syf się już tutaj a, przypałętał, to nie wiem, czy to odpada, czy co. Ale jest coraz lepiej. Jeśli ktoś miał taką przygodę, to proszę mi powiedzieć, czym to najlepiej, żeby puściło troszkę, czym to psiknąć, co tam kapnąć, czym to na końcu zabezpieczyć, żeby to jako tako działało, no bo to w ostateczności będzie wymiana. Ale to na razie, o, coraz lepiej to działa, widzę.
No nic. Także proszę o, o podpowiedzi sensowne. Płytka P P D B czwórka. Tak mówię, rok jest siedemdziesiąty ósmy. Tutaj Nishikony ktoś wsadził. Tu jest Nichicon. Tu jest też Nichicon. Tutaj jest E, L, tu jest Elwa. Elna. Mhm. To jest chyba Panasonic, już nie pamiętam. Płytka oczywiście do mycia, bo tu jest syfilis. Mm, pięknie. Dobra. Dzięki za oglądanie i proszę o pomoc. Dzięki serdeczne, do widzenia, do usłyszenia.